Cześć, z tej strony Mateusz Jamrozik, magister fizjoterapii, wieloletni doświadczony sportowiec wielu dyscyplin, trener personalny. Dzisiejszy film będzie przeznaczony przede wszystkim dla osób, które jeszcze nie miały okazji skorzystać z wizyty fizjoterapeutycznej, ponieważ jest to film o pierwszej tego typu wizycie. Jeżeli znasz kogoś, kto potrzebuje takiej konsultacji, udostępnij ten film, a my zaczynamy. Jak wygląda pierwsza wizyta w moim gabinecie? A więc pierwszą rzecz, na którą zwracam uwagę jeszcze przed gabinetem, jest to, w jaki sposób pacjent do gabinetu wchodzi. Staram się znaleźć różnego rodzaju złe wzorce ruchowe i już znaleźć wstępnie, co może być przyczyną tej wizyty w moim gabinecie. Jeżeli pacjent już usiądzie na krześle i zaczynamy prowadzić dialog, pacjent opowiada mi o swoich objawach, czy to boli kręgosłup, czy drętwieje ręka, czy boli kolano. Wszystkie te informacje zapisuję sobie na kartce i przechodzimy następnie do analizy badań obrazowych, czyli pacjent daje mi wszelkie wypisy ze szpitala, czy różnego rodzaju badania, czy tomografii komputerowej, rezonansu magnetycznego, badania ultrasonograficznego, które analizuję i wszystkie informacje, które są dla mnie istotne, spisuję sobie również na tej mojej kartce. Po tej analizie badań przechodzimy do pytań dotyczących przede wszystkim pracy, jak długo pracuje, w jakiej pozycji przebywa, czy dźwiga. Kolejne pytanie dotyczy aktywności. Jeżeli ktoś ma jakieś hobby albo uprawia sport, zawsze pytam o pozycję, w jakiej się znajduje podczas uprawiania tej aktywności czy tego hobby. Przy aktywności, na przykład przy bieganiu, zawsze wypytuję, jaki jest dystans tego biegania, czy to są biegi krótkodystansowe, czy długodystansowe, jaka jest objętość tych treningów, na jakim etapie treningów jest. Jeżeli jest aktywność, też powinna być regeneracja. W jaki sposób ta osoba się regeneruje i szukam wszystkich elementów, które mogą być niezgodne z tym prawidłowym postępowaniem.
Stres. Kolejna rzecz, która często powoduje, że pojawiają się dolegliwości bólowe. Staram się znaleźć, w których momentach on się może pojawiać i staram się wpływać na to, aby ten stres zminimalizować albo całkowicie wyeliminować. Sen. Sen jest to bardzo istotny element regeneracyjny naszego organizmu. Tu chodzi zarówno o długość snu, żeby była wystarczająca, ale również o jego jakość. Ten sen powinien być głęboki, powinien być nieprzerywany. Dieta i suplementacja. Bardzo istotne jest to, czym się żywimy i w jakich dokładnie porach dnia przyjmujemy te posiłki. Choroby współistniejące. Staram się wpływać jako profilaktyka zdrowia na stan również innych chorób, które są konsekwencją jakby złego prowadzenia się. Także staram się znaleźć wszystkie elementy, które mogą mieć wpływ na pogłębianie się objawów w tych chorobach współistniejących. Przystępując przed zabiegiem jeszcze pytam o wiek pacjenta i oczywiście o przeciwwskazania, które są bardzo istotne, ponieważ czasami nie mogę wykonać pewnego rodzaju działań, które uważam za słuszne, ponieważ jest rozrusznik serca albo pacjentka jest po prostu w ciąży. Po takim wstępnym wywiadzie przechodzimy do oceny postawy. Podczas oceny postawy sprawdzam ustawienie kręgosłupa. Pacjent stoi do mnie przodem, bokiem i tyłem. Ja staram się znaleźć różne asymetrie w całym ciele. Patrzę na stopy. Jeżeli na stopie widzę, że coś mi nie pasuje, jest jakieś płaskostopie poprzeczne bądź podłużne, czy są haluksy, taki pacjent automatycznie trafia na podoskan, w którym badam stopy jeszcze dokładniej i zbieram jeszcze więcej informacji o tym, czy nie należałoby zastosować jakichś wkładek ortopedycznych u tego pacjenta. Po takiej ocenie przechodzimy do testów funkcjonalnych. Testy funkcjonalne są to przysiady, skłony, w których oceniam, czy jest skolioza, czy jest już wstępna taka, jest to wstępna również ocena zakresów ruchomości w poszczególnych stawach. Po takim teście funkcjonalnym pacjent kładzie się na łóżko i na łóżku wykonujemy już tutaj badanie bardziej dokładne zakresów ruchomości w poszczególnych stawach. Badamy napięcie tkanek miękkich, sprawdzamy, gdzie to napięcie jest większe, gdzie jest ono mniejsze. A następnie przechodzimy do oceny również miednicy i długości kończyn, czy one są faktycznie równe. Jeżeli są nierówne, czasami wystarczy wykonać parę ruchów kręgosłupem czy miednicą, aby te nogi stały się z powrotem tak samo długie.
Po takim całym pierwszym takim diagnostycznym postępowaniu przechodzimy już do terapii. To by było tyle na temat pierwszej wizyty w moim gabinecie fizjoterapeutycznym. Jeżeli znasz kogoś, kto potrzebuje takiej wiedzy, udostępnij ten film. Oczywiście zachęcam do subskrypcji, do polubienia, a my widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!
Para preparar todo lo demás y poder suscribir a pedir.